Dzisiaj są zerwane kwiatki dziurawca. Mają takie drobniuteńkie listeczki. Obiorę kwiatuszki, zaleję olejem i będzie to macerat. Wspaniały olej dziurawcowy. Kwiatki z dziurawca są już oskubane w słoiczku. Teraz sobie zaleję oliwą z oliwek. Oczywiście wszystkie kwiatuszki muszą się być zalane. Porządnie zamoczone w oleju. Troszeczkę. Niech się robi. Zamykam, zostawiam na jakiś miesiąc. A tak myślę, można dwa trzy tygodnie, jeżeli się chce szybciej użyć w celach właśnie jakichś przeciwbólowych, na bóle stawów, bóle jakieś reumatyczne. Natomiast ma wspaniałe takie właśnie właściwości. Natomiast jeżeli możemy sobie pozwolić, to niech to maceruje się jak najdłużej, nawet miesiąc, dwa albo i trzy. Ważne, żeby co jakiś czas sobie tak sobie tak poruszać, czy zamoczyć te płatki, które wypłyną na wierzch. Także zobaczymy się niebawem. Witam serdecznie. Po miesiącu czasu od czasu, kiedy nastawiłam kwiaty dziurawca na macerat.
Po miesiącu lekkie zabarwienie czerwonkawe, tak jak dziurawiec powinien mieć, taki kolorek. Ach, bardzo fajny, ciekawy bardzo ma zapach. Więc teraz będziemy go przecedzać. I jak zwykle bierzemy słoiczek, siteczko. No, nie musi być siteczka, ale ja sobie dla ułatwienia biorę siteczko, kawałeczek gazy, przez które sobie przecedzę. Tak jak już mówiłam wcześniej, ja sobie biorę po prostu taką metrową gazę albo półmetrową, kupuję w aptece i po prostu mam i mam sobie, kroję na kawałeczki i używam do takich właśnie celów. No i teraz tak się zastanawiam, jakby to było prościej. Może sobie spróbujemy tak przelać najpierw. Najpierw to rzadsze, żeby sobie przeleciało. Słoneczko się schowało i od razu się zrobiło ciemno. Kolorek czerwonkawy, śliczny. Kolor i zapach obłędny. O właściwościach, że nie wspomnę. A właśnie, że wspomnę. Taki macerat, olej dziurawcowy możemy wykorzystywać do wcierania sobie bolących mięśni, bolących nóg, na jakieś stany zapalne, reumatyczne, bóle stawów, bóle kręgosłupa. Jednym słowem ma działanie przeciwbólowe, takie przeciwzapalne. Jest bardzo cenną rośliną. Dlatego sobie warto pod koniec czerwca, czy to w lipcu, pozbierać tą roślinkę i sobie zalać zwykłą oliwą z oliwek. Mamy wspaniały olej.
Wszystko tutaj wyleję. Ok. Wycisnę. I praktycznie, tak jak to mówię zawsze, samo się robi. A jaka to przyjemność sobie tak narwać roślinkę, samemu zalać, potem przecedzić. I mamy olej dziurawcowy. Chciałam pokazać pod słońcem, ale słoneczko nam się schowało. Można wlać sobie do jakiejś butelki również. Nie musi być w słoiku. Natomiast ja będę trzymała go sobie w lodówce, więc łatwiej mi jest go po prostu schować sobie do lodówki, więc będę miała go w słoiczku. Także kochani, zapraszam do zrobienia sobie takiego cudownego maceratu oleju, oleju dziurawcowego. Cudowne na bóle mięśni, stawów, kręgosłupa, bolących nóg, opuchnięte nogi. Szerokie spektrum działania. Polecam!